Będziemy oglądać dwie ludziów. Małą i dużą. I oni będą tutaj występowali. Przyjdzie tutaj taki pan z takim dzieckiem małym. Będzie, to dziecko nie będzie miało butów. Nie będzie miało ono. A i bi- bijcie brawa. Mi bijcie brawa. Oni nie umią. Zróbcie to dla mnie. Oto on. Mariusz. A! No, nalej mi na włosy szampon. Mmm, cześć dziewczynko. Muszę cię powąchać. Mmm, ale ładnie pachniesz. Usiądziesz koło mnie? Cześć, tato. Witam, siadaj. To jest twoje miejsce dzisiaj. Siadaj! I bardzo ładne dziecko. I jak się ono nazywa? Konik. Dlaczego konik? Ale głupie dziecko. Ha! To nie było śmieszne. Wiem. Tak. To ty? Nie.